Przed nami znajdują się trzy mystery boxy z zestawami gamingowymi o różnej wartości. I za chwilę każdy z nas będzie musiał wybrać jeden z nich i wykonać wyzwanie, które jest do niego przypisane.
A co ważniejsze, na wykonanie każdego zadania mamy tylko trzy próby.
Klasycznie osoba, której pójdzie najlepiej, wygrywa nagrodę niespodziankę, a pozostałe dwie osoby <laughs> będą musiały wykonać karę.
Którą poznacie później, także koniecznie oglądajcie do samego końca.
Przy okazji mam dla was prezent w postaci tych oto słuchawek wartych ponad tysiąc złotych. Jeżeli chcecie wygrać, to like, subskrypcja z dzwonkiem tutaj, subskrypcja na kanale e, chłopaków.
Otwieramy!
Tak jest.
Otwieramy dokładnie tak, link w opisie, a my zaczynamy. Losowanie, panowie, dokładnie tak. E, kto z was pierwszy?
To pierwszy.
Ja, ja nie, ja nie.
To ja.
No to dobra.
<laughs> Jest, dzięki.
To który chcesz z boksików?
To dawaj.
Ty sobie wybierać.
A ja myślałem, że to trochę cięższe będzie, myślałem, że jakiś kamień papier nożyce, no ale dobrze.
Nie.
Aha.
Eee, ja chcę czarny.
Twój jest czarny, nie otwieraj, nie otwieraj, za chwilę otworzysz sam. Ej, łysy, w takim razie masz dwa do wyboru.
Niebieski.
Niebieski?
No.
Na pewno. A co jak ci powiem, że może jednak ten?
Nie, niebieski. Tysiąc złotych.
Aha.
Tysiąc złotych. To jest wartość zestawu, tak?
Tak jest.
Dobra, tylko nowe itemy na rankedzie. No to chyba łatwy challenge, kurde, bo fajne są te nowe bronie.
Na pewno?
No bo no mamy co, A R-kę, pompę, D M R-kę. No to łatwo będzie.
Dobrze. Jak, jak, jak sprzęcik?
Tylko mam wysoką rangę, bo już mam diament i nie daję rady, więc jest.
<laughs>
Z tym, z tym może być problem, że to musi być na rankedzie, stary. Damy radę, damy radę. Dobra, sprzęcik, Arctisy Nova trzy. No to gigaczadzik, gigaczadzik. Prime Mini Wireless, super. Dobrze, że mini, bo ja mam małą rączkę. Więc ten, jest podkładeczka. Q C K, elegancko, starczy. Dobrze, że nie taka mini, stary, bo nie dałbym rady chyba. I Apex dziewięć T K L. Elegancko.
Proszę, coś dobrego. pięćset złotych! To jest najsłabsze?
Tak.
Ja pierdzielę. pięćset złotych. A moje wyzwanie to tylko nowa skrzynka. Mega. Co to jest? To jest podkładka?
Możesz sobie otworzyć.
Dobra, no jest mała, ale jest różowa. Sławeczki, Arctisy nowa jedyneczki, Rival trójka i Apex trzy T K L. No dobra.
No dobrze, panowie, <laughs> w takim razie ja otwieram moją paczuszkę z, jak się domyślacie, najdroższym setupikiem, za co wam dziękuję.
Zostawione.
trzy tysiące złotych wartość mojego setupu. W tym momencie, widzowie, widzicie wszystko, wszystko co mam e, u siebie. I challenge, Mateuszku, jest tylko lód z bossa.
O! To ja ci powodzenia życzę.
Dobrze, w takim razie y, Q C K Prism, proszę bardzo, Arctis Nova Pro Wireless, proszę bardzo, Apexik Pro Mini Wireless, ja w ogóle swojego sprzętu nie muszę zmieniać. I Aerox pięć Wireless, ja mam cały swój setup tutaj. To mi się bardzo podoba, lecimy do wyzwania.
Let's go.
Mam to, mam to, ukradłem, mam broń. Kasuję go, dead.
Jak mi ten chłop na łeb skoczy. Ja nie mogę taką pompą grać. No to przypał.
Papa jest typo. O! Ale dostał pesteczkę. sześćdziesiąt. sześćdziesiąt.
Nie, no nie, no nie! Ja miałem chłopie itemy z bossa w pierwszej próbie.
Leżę, dobra. Aaaa!
O, w dupę, to jest koniec. Ucieknę? Leć tym ptakiem! Proszę, nie. Ja pierdzielę. No musiał na trzeciego jakiś skurczybyk przyjść, no.
Nie no, co idiotyczny challenge. Czajcie, że moja miejscówka w próbie drugiej jest pierwsza?
Czy ty jesteś zdrowy umysłowo? Mi lądujesz na miejscówkę? Co to jest? Co to są za, za jacyś aktorzy?
Dobra, łysy, łysy klasik tak zwany.
O Boże, co ja widzę? Oczy krwawią. Jeden dead. Przecież to są boty. Czemu ja mam botów w lobby?
Więc nie poddajemy się i próbujemy czegoś nowego. Mam dziesięć H P, mam dziesięć H P! Spierdzielam, spierdzielam.
Dojeżdżamy! Ty, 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 ry, ry, ry. Dojeżdżamy! Come here, boy! Dostał lepę. Giniesz. Shiton! Tam się kolejni biją. Jadę, ja się nie zatrzymuję. Jestem jak Robert Kubica.
Zrespił się, zarąbiście. No nie, no serio. Ała, ała! Chcą mi go zabrać.
Box like Pasza? O, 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 o! O, ty zabił mnie prawie, ale tak go gnębiłem, że aż się podnieciłem, co nie?
Zabiliśmy się nawzajem. Ja pierdzielę. Ostatnia szansa mi została.
Kolejny N P C. Ja wygrałem na loterii. Ja wygrałem na loterii, widzowie. Loteriada została wygrana, że mi dobiera jakichś wylewów samych.
Gościu mnie podjeżdża, no to jest jakiś żart, to jest jakiś żart. Giń, dawaj mi to, dawaj mi to. I wanna cry, I wanna cry, I wanna cry.
Pewnie! Tu nie ma ściany! No dobra, jestem net. Pierdolę tą je***ą grę!
Dead? Jak szybko, ja pierdzielę.
Jest pierwszy frag, nie mogę użyć impulsów, bo impulsy były w poprzednim sezonie.
O, jakiś słodziak tutaj jest. Ojoj, ojoj. O, jakiś słodziutki jesteś. O Boże. Weź tak utnij to, żeby było, że wiesz, wszystko trafiłem, dobra?
Ty mam ziomka sobie, tak? Tak, dostał krak. Chodź tu. Dead, zarąbiście, zarąbiście. Uuu, uuu, skrzydełka, skrzydełka chyba mogę do rotacji.
Ja nie chciałbym się z nim klepać, z tym gościem, nie? Tak.
Dead, dobra. Jednak bym się chciał z nim klepać. Leżysz, frajerze!
Chłop poleciał, a tu jest drugi, tak? Tak. Chodź. Chodź, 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 chodź. Nie uciekaj. Nie uciekaj. Chodź. Mam cię. Mam cię. Nie, no masz zero. Nie, no co jest? Nie mogę teraz paść. Nie mogę teraz paść. Przeładuj pompę, na spokojnie.
Lecę, bo chcę. Lecę, bo życie... O, co się stało? Ja mu dałem hita? Dobra, oponenci pokonani.
Przerwij. Nie przerwał. A teraz? Otwórz. Mam cię. Dobra, dead. W końcu. Buteleczka. Ej, jest hard, jest hard. Ten challenge jest posrany generalnie, nie?
Nie. Ale shiton. A pewnie, pewnie.
Jest, dostał? Dostał? Ty masz zero, stary. Kolego z medalionem. Nie. Nie uciekaj, nie, mamo. Nie. Nie. Gonię go, gonię go, gonię go. Dobra, wylądował. Pompa, dead. Zarąbiście. Mam P M A, mam medalion. O chłopie! O chłopie, mam wszystko.
Szybko sobie podjadę pod skrzydełka. Po skrzydlaka. O, chłop tam Zeusem na Bambia! Nie, no ten Zeus to jest do wyrzucenia przecież.
Gdzie ty jesteś, świrek? Ty gangster. Zawinął. Co się wydarzyło? Chłopce złamał nogi. Idiota. Obserwuje mnie. Zobacz, taki przysiad ci na mordę robię. Puu!
Bez snajperek, bez snajperek teraz. Trzy fragi. No tutaj zdyszka by się przydała, mi się wydaje, że tych kar zasranych nie robić. Tutaj się biją. O, wiem gdzie, wiem gdzie.
Marshmallow! Zabijam marshmallow! Puu! O, nie dostał, X D. Leżysz? Drugi dead? Tu ma snajpa, nie bombi. A ile ty masz H P? Leżą wszyscy! Matek wjeżdża, rozjeżdża, shiton.
Lecę na nich. Lecę. Misiu, czemu tego nie otworzyłeś? Czekaj, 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 czekaj. Co ty robisz? Ty masz zero. Dawaj do mnie. Dawaj do mnie. Nie! O, to było głupie. Chłop ma Zeusa. Ała. Oni się biją. W boksie. Dawaj do mnie, dawaj do mnie. Nie, nie podmieniłem mu tego. Teraz mu to podmieniłem. Gdzie on jest? Kolejny. No ty jaja robisz? O, jeszcze jeden, jeszcze jeden z Zeusem. Niedobrze. Niedobrze. Uleczmy się na spokojnie. Nie wiem, gdzie jest typek.
Taka nudna gra. No a ja jestem boomerem, ja gram pod wina. Win się liczy.
A wyżej się zakręć, dobra? Paruwo zasrana! Co się kręci trzydzieści pięter do góry. I medaliony ma jakieś. Zostaw mnie, ja nie mam pompy. Będę się pruł w ścianę, co nie?
Ale mu wjeżdżam na mordę. I co, paruwo? Gówno! Nie żyjesz, śmietniku. siedem H P mi zostawił, ale ograłem go jak pieska.
No to jest jakiś bocik, takich ludzi szanujemy, takich ludzi potrzebujemy. Kroki. Jakiś chłop wszedł tu po lód. On ma snajpę. Oj, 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 oj. Niedobrze, niedobrze. Co robisz, kolego? Jesteś pode mną? O, jesteś. Chodź. Chodź. O tak. Piknij, piknij, piknij. Nie wiem, gdzie jesteś. O, jak on kampi, jak on kampi. Ho, ho! Refleks to zerowy. Sześć fragów, potrzebuję więcej, potrzebuję więcej.
D, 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 D!
Słuchaj, mordo, gdzie uciekasz? A kolega ogarniał, ogarnięty był zawodnik, nie powiem.
Lotnia. O, gościu koło mnie. No to mega. Kolego? O, ty jesteś dobry, tak? Bo masz dobrego skinka. No nie wiem. O, chyba coś ogarniasz. Oj, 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 bez padania. Bez padania. Pamiętajcie, że się placement liczy najbardziej na świecie. Placement się liczy najbardziej na świecie.
Trzy, dwa, jeden. Piu! I piu! Leżysz! Łatwo, łatwo.
Lecę. Chłop użył tych. Nie! To nie mój frak! Nie! Jak to to nie mój frak? Jak to to nie mój frak? Co ty umiesz w ogóle budować, jak ty go zabijesz? Przecież to jest niepoważne. Oj! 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 A to jakiś kurde matek! Dobra, siedem fragów, siedem fragów. Jest G, jest G, jest G, jest G, jest G.
D, D, D.
Ała, no on ze snajpą siedzi w krzaku. No przecież to jest debil. No przecież to jest debil, widzowie. Ja przez niego challenge przegram.
Ty nie dojeżdżasz? Ty wiesz, z kim zadzierasz? Ojejku, ty sobie, świrku, nie zdajesz sprawy. Z kim ty w ogóle zacząłeś pojedynek? Pff! Żałosne! Żałosne, mordo!
Mam go. Na dachu. O tak. O tak. O tak. Moje. Moje. Wszystko moje. No ty masz zero. Gdzie ty poleciałeś? Ja cię widzę. Ja cię znajdę. Ja tam w dupie. Ja cię gonię. Chodź tu. Chodź tu! Dobra, w końcu. W końcu dead.
Ja pierdzielę, piąty frag!
Już, już idę. Już, już tak, wiecie, sekundkę mi dajcie, ja już będę, naprawdę. Bez pośpieszku, bez pośpieszku, mordeczko. No i go zabił. Mówiłem ci, żebyś się nie śpieszył, debilu, to nie słuchasz. Gin za karę.
Tam jest człowiek. Furę ma. Czekaj, ja go gonię. Mam cię. W końcu cię mam. Dobra, jest dead. Zarąbiście. Dawaj mi tą apteczkę. Czekaj, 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 czekaj. Ziomek skrzydło. Ziomek skrzydło. Został dead. Dobra, super. Leć tam do tego zona, chłopcze. Medalion. No to stary i Aresik. Ała.
Cześć, kolego! Bijemy się? Lewa.
On kampi. Chłop kampi ze skałą. No przecież ja psychicznie nie wytrzymam. Wjeżdżam w niego. Wjeżdżam. Ole bomba!
My win. Win! Tak jest! Wygrałem! Uuu!
Co to? Jakiś kitek stary. Gdzie jest ziomek? O, widzę ziomka. O Boże. O, Bo... O. Maciek, to ty? Nie, dobra, Maciek, normalnie dałbym ci wina, nie? No ale... Gdzie ty jesteś? Jak mnie on zabije?
Wow! Box? Nie, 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 tak nie może być. Ja nie mogę tak zakończyć swojej gry. Że mi jakiś typo przewiercił. A, pierdziele, to jest ko- O, pewnie, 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 pewnie! Koniec! G G, G G. No zobaczmy, czy wygrałem.
To ja się opłaczę. Ty, on Zeusa odpala. Zeusa! Maciek, nie, nie strasz, nie strasz, Maciek. Dobra, widzowie, mamy to trzynaście frag... Ej, proszę, proszę. To są nagrody, to dla mnie.
Skrzynkę.
A kary dla was. I zacznijmy od łysego. Pokaż skrzyneczkę, ja ci podam. <laughs> Shake.
Shakes wybranych na ślepo składników.
Tą wybiorę.
Tak?
No, wezmę tą.
No dobrze.
O nie!
O! Najostrzejsza zupka chińska.
Ja pierdzielę.
Mati już miał kiedyś z taką, z taką przeprawę. Dobra, no ja, ja nagrodę mogę wybrać, ale wy musicie zamieszać, więc ja na chwilę wychodzę.
Słuchajcie, widzowie, robimy taką akcję, że do jednej zielonej skrzynki dajemy karę. No ma trzydzieści trzy procent szans, że ją wylosuje.
Dobra, do wiary. dziesięć tysięcy fałdolców, moi drodzy. Zgarniam dziesięć tysięcy baksów. Co zrobiliście?
Ja myślałem, że to jest tu.
No nie, właśnie to była tamta.
To było tam? Naprawdę? Ja tu włożyłem karę jedną. I ja myślałem, że to było tutaj.
No i zgarniam dziesięć tysięcy baksików. Wy widzowie możecie zgarnąć te słuchaweczki, a my przechodzimy do kar dla e, chłopaków. E, bierzesz zawsze lewa albo prawa, ja przed tobą stawiam dwa produkty i ty sobie wybierasz jeden lub drugi. Jeszcze nie.
A nie mogę dotykać?
Nie możesz, tylko podnosisz ręce.
Aha.
Już?
No.
Twoja prawa, dobra, super, to to bierzemy do szejka, to odkładamy.
No to. Prawa.
No powiem tak, masz mocny zestaw, stary.
Która?
Prawa.
No Dominiczek, myślimy, myślimy, no.
Dobra, cztery razy prawa.
Cztery razy prawa?
Cztery razy prawa.
Nie wiem, co bym wolał. Może w sumie lepiej? No dobrze.
Na pewno to wybrałem.
Nie wiem, za chwilę się dowiesz, a na razie zakładaj opaskę, a miksujemy.
Te śledzie to pierdolą mnie.
Powodzenia.
Pierwszy składniczek.
Tak nie za dużo, żeby to miało, wiesz, konsystencję płynną.
Jasne.
Mati.
Drugi składniczek, proszę bardzo. Trzeci składniczek dorzucamy i dawaj baza.
No nie, to tyle styknie.
Dawaj bombę mu tutaj walimy.
Styknie.
Pokażę dla widza. Widzu oceń od jeden do dziesięciu w komentarzu. I daj znać, czy kolega Dominik przeżyje. Kolega Dominik przeżyje?
Boję się fest.
<laughs>
No. O kurde.
Drugi i ostatni łyczek i zaliczamy. Więcej nie musisz.
O Boże.
Ej, dam radę! Szacun!
Łe! No mocne połączenie.
No dobrze, ostatnia kara przed nami. Mateuszek.
Sigma, uuu, Sigmatek.
Stary zostało.
Generalnie najgorsze w tych y, zup zupkach jest to, że ja to zjem, ale ja wiem, że przez następne dwie godziny będzie mnie bolał brzuch i takiego kloca dupnę.
No. No. Tak! Ja kiedyś dałem tą papryczkę taką ostrą, ja miałem taki dramat, no.
Ale mam katar, także przynajmniej nos przeczyści.
Ej, dobra, no, muszę przyznać, Mati jest mocny. Połowa za nim.
Ale, ale, ale już mnie usta pieką i, i usta mnie pieką i tak mówię jak debil, bo mam taki język.
Po brodzie ci trochę cieknie, stary.
<laughs> Nie jest najgorzej, w sensie nie jest, nie jest łatwo, daję radę, piecze mnie język, piecze mnie gardło, pieczą mnie usta, wszystko mnie piecze.
Czekaj, łysy. O kurde.
No ten język mnie tak piecze, że... Ja się, dobrze, że jestem Sigma.
I koniec!
Ah!
O, zostały te drobinki ostrego.
A dał radę. Szacun, Mati. Wpadajcie do chłopaków, zostawiajcie lajki i do następnych, trzymajcie się. Nie.
Elo!
Pa, pa. I masz usta jak trzy czwarte dziewczyn aktualnie.
A co to znaczy?
Znaczy masz takie kaczuszki.
Kaczuszki?
No.
Takie o jakbyś.